Odcinku dzisiaj nagrywam znowu rankingowe, może jak macie jakieś pomysły na jakieś odcinki, bo ja nie mam, a dzisiaj ze mną jest <laughs> dobra, no, Runa Torba.
Twix. Twix.
Twix, no, Twix. I gdzie lecimy?
Siema, siema. No. Tu.
Na przyjemny park. Dzisiaj tak z 10-13 minut będzie około trwać odcinek. Dzisiaj bijemy rangę, jak mówiłem, a lotnie Travisa też mam lotnie Travisa. Nie ma niczego się chwalić. Jak ja zginę, to ja się zabiję.
Też się odrodzę.
Napiszcie widzowie, że jestem bambikiem.
I będę z pistoletem się odrodzę. No nie, typa mam. No i zdedłem. Odradzam się.
Odgadaj się jak możesz szybko. Widzowie.
5, 4, 3, 2, 1. No i się odrodziłem jeszcze dwa idealnie.
Jo, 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 jo. Widzowie, to jest trudno. To wybierasz jaką miejscówkę taką najwięcej, chodź szybko się ulecz. Ja tego biorę potki szybko.
No splaszę, mam splash.
To dobra, to git, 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 chodź, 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 chodź. Masz. O, już się skończyło. Zaraz, zaraz spleszę. Dobra, git, możemy teraz trochę dojeżdżać.
Coś?
Co? Nie, mam fioletowe. Mam epickie, zielone.
Już mam to.
Sorry.
O, biga mam.
Sigma.
Wezmę sobie na później.
Najlepiej. A ja są typy.
Tam jest, tam są, tam są.
Tam ci to powiedzieć. Ja mam wolnej pompy. Ja nie lubię grać.
Jezu, jakiś tam sok. Też nie mam pompy.
White? Jeden white. Daj go.
Tu jest, mam go. White.
Dead?
Pompa, szybka.
A ja lubię wolną tylko.
O, niebieskiego nie biorę.
Bo ona najwięcej zadaje.
Mam apteczki dwie.
Mam to gitki Sigma, Sigma, Sigma.
Super.
Się nie mam co leczyć, bo ja tak. Mam dalej tak spleszę, mam to się spleszę, mam leczę. Mam jestem fulla.
Weź mnie ulecz.
Masz splash, to wiesz co spleszę. No chodź, strefa idzie, chodź, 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 chodź.
O nie, no jedzie MSN-ka. A jo, bo czemu tak?
Typ! Dead!
Nice.
Masz apteczkę?
No mam dwie.
Ja potrzebuję.
Rzuciłem ci.
Mam typa!
O nie.
Dobra, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Ale dobrze, i trzy fragi, tak na start najlepiej. Uciekaj, jak ci możesz.
Dostałem. Ej, zbugowałem się. Zbugowałem się. Zbugowałem się w tym. No zbugowałem się, no. Daszku.
Trzy. No widać, widać, widziałem się. Sagda.
No dobra, jakieś procenty zdobyłem.
Aha, aha. -1.
Champion mnie zabił.
-1. -1. -1. Się zapiję naprawdę, no.
To jest -1 za zabicie dwóch typów. Ale nie potrzebuję butów, bo ono już ma Jordany. Air Force ma. Sorry.
Mhm. Mam go, no mam go, cały pakiet mam. Ja mam Max Morale i tylko spalimy na 2, 2, 0, 99.
No kurde.
Ja tak w ogóle, a co ci mówi ten Michał, że jak on nie przyszedł do na blisko?
Ale że co?
No nie przyszedł.
A, bo mi mówił, że ten. Że nie, że ten jechał. Chodź na to miejsce. Że jechał jego kuzyn Jacob Pro. Nie wiem.
A sam mówił, że przyjedzie z Jacką Pro. Nie rozumiem tego Michała.
Ej, wykrzywione wieże są.
No. Dawno. Kampa weszła. Ej, ja widzę, jak coś, to jak ktoś używał proste edycje. Rozumiem, że ktoś może używać, ale nie opłaca się za bardzo, ale jak ktoś chce, to może, nie? To nie przeszkadza, nie? Komu?
Ja mam właśnie tego ciąga.
Ja mam też teraz
Znaczy sztucer. A masz ammo do sztucera?
Nie wiem, czy mam. Mam. Masz wszystkie.
Dzięki.
Dobra, widzę, tutaj mamy... O, splecę!
Leży.
Hihi. A jak, czekajcie, teraz taki ala poradnik, jak ustawić sobie proste edycje. Wchodzicie w taką grę, wchodzicie danu, idziecie w budowa i tu macie proste edycje, ustawiacie, stosuj i patrz. Coś takiego albo tak. A ten Grzesiu mówił, że jak będziesz używać proste edycje, to już nie jesteś moim duo.
No, u mnie też. Bo on nie lubi mieć.
Ale szybko.
Zobacz.
Dobra, nie będę tego... <laughs> Ja gram na widzowie na komputerze. A patrz, co można zrobić z tego. Robisz tak, tak, budujesz tak, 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 czekaj, tak i tak. Masz tak i zobacz, czekaj, ci to pokażę. I zobacz. Patrz to.
Wiem. Wiem.
<sighs> Teraz wiesz, teraz tak używać takiej osoby, to teraz trudno. Po tej rundzie to usunę sobie, musiałem tylko pokazać. No a, taki challenge, że mam przez całą rundę tą. Muszę to nosić. Ej, a widzę, ej, może zrobię jakiś challenge, że tylko snajpy na trybie OG. Chcecie? Napiszcie w komentarzu, jak chcecie. Albo, że challenge taki, że jak kogoś zabiję z jednej broni, to muszę wyrzucić i wziąć jedną broń, którego kogo zabiję. Też może być dobre. Ale jeszcze zastanowię się. Ale jak ktoś chce ze mną grać na filmik, to można napisać w komentarzu swoje niki. I co, możemy zagrać. A, i też mówiłem chyba, zostawcie łapkę w górę i suba lecimy po 200 subów. Robię specjal.
No.
A na chyba 300, 500, 400, 250. No chyba za 300 subów robię Q, nie wiem, jak się mówiło. Tam gdzie piszcie komentarze.
No, zabili się. Tam jest. Tam jest.
Widzę, napiszcie. Też będzie za 300 subów i właśnie wtedy.
Dawaj, dawaj. Idziemy do niego?
Tak, wtedy właśnie będzie subów.
O nie, ja na drzewie wylądowałem. Typa mam.
On jest white.
Dobra, on nie dostaje od tyłu. On ma tak mało, on ma white'a. Ja się od razu. On ma white'a jakby co.
Taka są kolejni typy, nie? Kolejni. Fajnie.
Idę ci pomóc. Czy ja nie idę ci pomóc? Nie, typa mam. Nie, on tak mało HP.
Chodź, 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 chodź.
O nie, typa mam. No.
White jest, został? Ja chcę dojechać.
Szybko, szybko.
Co? O co?
No, on mnie właśnie zabił.
Aha, ja nic nie mogłem zrobić. Fajnie. No to fajnie, nie? Chyba mówię właśnie nienawidzę, nie?
Ja musiał zaraz skończyć, bo mam 5-0.
Aha! A, nara, widzowie. Nara.